Dzisiaj tradycyjnie już w naszej szkole odbywa się finał, finał konkursu fotograficznego i plastycznego związany z obchodami Narodowego Święta Niepodległości.
Zaczynaliśmy sześć lat temu. Konkurs miał zasięg szkolny, później urósł do powiatowego, a dzisiaj mamy już szóstą edycję wojewódzkiego. Zaznaczę, że mamy również pracę z całej Polski, co nas bardzo cieszy, bo nawet z południa Polski mamy już w tej chwili przyjeżdżają laureaci.
Wymyśliłem takie coś, że za nami stanie mama i tata, ja będę robił zdjęcie, oni będą rzucać liście, spadają i wtedy robimy zdjęcie, żeby to tak jakby był taki widok, jak te liście spadają z tej scenerii.
Przepięknie. Powiedz mi, fotografia chyba ci nie jest obca.
Nie, już brałem udział w innych konkursach, nie zająłem jakiegoś wysokiego miejsca, ale w tym akurat zająłem.
Bardzo się cieszę, że możemy być częścią tego wydarzenia. Dla nas wartości patriotyczne są zawsze nam bliskie. Przy większości imprez, które organizujemy, również staramy się, żeby one upamiętniały jakieś ważne akcje, wydarzenia w lokalnej społeczności. No i tutaj ten konkurs patriotyczny też jest częścią tego, co, co nam w duszy gra.
Cieszę się niezmiernie, że ponad pięciuset uczestników wzięło w tym roku udział w konkursie plastycznym i konkursie fotograficznym. Tu są naprawdę setki godzin pracy wielu pracowników naszej szkoły, którzy poświęcają swój czas nie tylko tutaj od ósmej do piętnastej, tylko często popołudniami, aby ta uroczystość doszła do skutku. Niezmiernie się cieszę i bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Ogromnie się cieszę, że są w tym, w tym roku pracy oprócz naszego województwa z prawie stu szkół. Są przedstawiciele województwa kujawsko-pomorskiego, mazowieckiego, a nawet małopolskiego. To rzeczywiście wychodzi, że mamy już konkurs ogólnopolski. Pula nagród niemalże wartość trzydziestu tysięcy złotych, z czego się niezmiernie cieszę, ale żeby to wszystko przygotować i ogarnąć, to troszeczkę serca potrzeba.